W czasie deszczu dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz.
Nie, ale nie u nas. U nas nie ma czasu na nudę i zawsze świeci słoneczko. Fangol z boiska do sieci, zostaw suba i się przekonaj. No niestety, u mnie w Warszawie dzisiaj jest masakra za oknem, wygląda to naprawdę kiepsko, ale wiem, gdzie świeci słońce. Słońce świeci na pewno we Francji, a to dlatego, że do reprezentacji wrócił Karim Benzema. I teraz, moi drodzy, mam dla Was zadanie specjalne. Słuchajcie, w komentarzach dajecie znać, ile bramek Karim Benzema strzeli na Euro 2020. Jestem ciekaw, czy ktoś trafi ze swoim typem. Ale zanim zostawicie komentarz, to zobaczcie, o co tak naprawdę poszło i dlaczego Karim Benzema przez tyle lat nie grał w reprezentacji Francji. Komu podpadł, bo tam było grubo. Tam był skandal, poganiał skandal, poganiał skandal. Niezła afera ogółem, dlatego usiądźcie wygodnie i jedziemy. Ostatni mecz w reprezentacji Francji Karim Benzema rozegrał 8 października 2015 roku. Wtedy to strzelił 2 gole i zaliczył asystę w wygranym 4-0 meczu towarzyskim z Armenią. 2 miesiące później napastnik został usunięty z kadry Deschampsa. Jak się okazało, na długie, długie lata. O co poszło? Pewnie nie wszyscy pamiętają, dlatego pozwólcie, że przypomnę, bo to było coś naprawdę grubego. 4 listopada 2015 roku Benzema został zatrzymany przez francuską policję. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Siedzieliśmy z chłopakami z Fangola, żarciki, wiadomo, poranna kawka, a tu taki news. Dlaczego francuscy gliniarze zrobili piłkarzowi Realu Madryt busted, jak w GTA? No to teraz trzymajcie się mocno, bo tutaj zaczyna się jazda. Poszło o Mathieu Valbuenę, a dokładniej o nagranie, na którym ten mały francuski kogucik stroszy piórka dla jakiejś pięknej kurki. Wiecie, co mam na myśli. Taśma z łóżkowymi popisami pomocnika trafiła w ręce nieodpowiednich ludzi, którzy zaczęli go straszyć, że jak nie zapłaci, to niedługo cały świat zobaczy, co ten Valbuena tam wyrabia. A co miał do tego wszystkiego Benzema? Okazało się, że zawodnik Realu miał być pośrednikiem pomiędzy bandziorami szantażującymi a Valbueną. To on miał namawiać wówczas piłkarza Lyonu, żeby wyskoczył z kasy. Benzema miał zgodzić się na taką rolę ze względu na swojego wielkiego przyjaciela, Karima Zenatiego. Chłopaki razem się wychowywali, tylko że z czasem Benzema wybrał drogę sportowca, a Zenati postawił na nie do końca uczciwe interesy. I to właśnie on miał namówić ulubieńca Zidana do wzięcia udziału w tej całej akcji. Co to była za telenowela? Mówię wam, pranie brudów takie, że głowa mała. Codziennie pojawiały się jakieś nowe doniesienia. Do mediów między innymi wyciekły zapisy rozmów Benzemy z Zenatim, które delikatnie mówiąc nie stawiały Karima w dobrym świetle.
Później okazało się, że śledztwo było prowadzone w niewłaściwy sposób, jest też spora wina policji. W każdym razie lata minęły, a w sądzie cała sprawa ciągnie się dalej. Z tego mógłby powstać niezły film sensacyjny. Ludzie z Netflixa, słyszycie? W grudniu 2015 roku Benzema został wyrzucony z reprezentacji, a w kwietniu 2016 okazało się, że nie znajdzie się też w kadrze na Euro, które przecież było rozgrywane na francuskich boiskach. W czerwcu Karim dolał jeszcze oliwy do ognia, gdy w wywiadzie dla marki stwierdził, że Deschamps uległ presji rasistowskiej części Francji. Słowa napastnika wywołały wielką burzę. Skończyło się kolejnym skandalem. Dom selekcjonera został zniszczony przez wandali. Na jednej ze ścian pojawiło się hasło rasista. Benzema mógł zapomnieć o powrocie do kadry. To skaza. Nawet jeśli z czasem zrobiło się spokojniej, to jest to coś, o czym nie mogę zapomnieć. Tu nie chodzi tylko o Karima Benzemę, tu chodzi też o inne osoby, których słowa doprowadziły do tego brutalnego aktu. To dotknęło moją rodzinę. Jeśli chodzi o krytykę mnie, moich wyborów jako trenera, taktyki, technicznych aspektów, to muszę to po prostu zaakceptować. To nie ma dla mnie znaczenia. Ale gdy przekracza się pewną granicę, dotyka mojego dobrego imienia i mojej rodziny, to jest to coś nie do zaakceptowania. Mówienie pewnych rzeczy nieuchronnie prowadzi do agresji werbalnej bądź fizycznej. Ponoszę tego konsekwencje. Nie możemy zapomnieć. Nie mogę i nigdy nie zapomnę. Mówił jeszcze całkiem niedawno o całej tej sytuacji Didier Deschamps. Jak widać, czas jednak naprawdę leczy rany. Minęło prawie 6 lat i Benzema wraca do reprezentacji. Dlaczego teraz powołałem Benzemę? Nie możemy cofnąć czasu. Najważniejsze są dziś i jutro. Spotkaliśmy się, długo rozmawialiśmy. Później musiałem wszystko przemyśleć. Nie zdradzę, o czym rozmawialiśmy, ale obaj potrzebowaliśmy tego spotkania. Miałem już do czynienia z trudnymi sytuacjami. Nigdy nie kierowałem się osobistymi urazami. Reprezentacja Francji nie należy do mnie. Zdaję sobie jednak sprawę z odpowiedzialności, która na mnie spoczywa. Czy powrót Benzemy zagraża pozycji Oliviera Giroud? Niekoniecznie. Obaj funkcjonowali razem w reprezentacji przez 3 lata. Zawsze jest jakaś rywalizacja. Wytłumaczył swoją decyzję Deschamps. A właśnie, nie zapominajmy jeszcze o jednym. Benzema i Giroud przecież średnio za sobą przepadają. Obaj panowie mieli małą spinę w marcu 2020 roku. Karim został zapytany o to, jak ocenia napastnika Chelsea. Odpowiedź była wyjątkowo złośliwa. Nie porównujesz Formuły 1 do go-karta. I tak jestem miły, po prostu wiem, że jestem Formułą 1. Giroud nie pozostał obojętny na słowa Benzemy i popisał się celną ripostą. Ludzie mówią, że nie porównuje się Formuły 1 do go-karta, a ja jedyne co mogę powiedzieć w tej sprawie to, że jestem mistrzem świata. To chyba całkiem nieźle jak na go-karta.
W październiku 2020 roku Giroud odwołał się do tej całej gokartowej afery. Był czas, gdy byłem niesprawiedliwie krytykowany za brak Karima w reprezentacji. To mnie bolało. Robiłem jednak wszystko, żeby udowodnić, że zasługuje na swoje miejsce w drużynie, a ta rzekoma rywalizacja z Karimem została wymyślona przez niektórych ludzi. Nie miałem z tym nic wspólnego, po prostu gramy na tej samej pozycji. Dobrze wtedy zareagowałem na te wszystkie trudności. Oczywiście szkoda, że go z nami nie ma. Karim ze względu na swoje umiejętności pozostaje piłkarzem, który wciąż robi wrażenie. Nigdy nie miałem z nim żadnej kłótni. Historia chciała, żebyśmy stanęli przeciwko sobie. Zawsze dobrze się rozumieliśmy, mieliśmy do siebie dużo wzajemnego szacunku. Przynajmniej ja miałem do niego. Myślę, że to wstyd, że to wszystko się wydarzyło. Powstał swego rodzaju bałagan. Teraz jednak musimy iść dalej. Jak więc widzicie, nie ma co spodziewać się walki Benzema-Giroud na Fame. Panowie wszystko sobie kulturalnie wyjaśnią albo już wyjaśnili i będzie cacy. Zostawmy Giroud, bo jest inny piłkarz reprezentacji Francji, który już nie może doczekać się gry u boku Benzemy. Kylian Mbappe. Taką grafikę 22-latek wrzucił na swoje sociale. Już wkrótce KB i KM mogą podbić euro. Sam Benzema jest zachwycony takim pomysłem. Zresztą spójrzcie na ten komentarz. Wątpliwości co do siły ofensywnej francuskiego duetu nie ma też Neymar. Karim napisał na Instagramie: Jestem bardzo dumny z tego powrotu do zespołu Francji i zaufania, jakim mnie obdarzono. Dziękuję mojej rodzinie, przyjaciołom, mojemu klubowi, wam i wszystkim tym, którzy zawsze mnie wspierali. Skoro jesteśmy przy przyjaciołach, to zarówno pod postem Mbappe, jak i Benzemy zaroiło się od komentarzy piłkarzy Realu. Jarał się Casemiro, gratulował Modric, Marcelo stwierdził, że Benzo zasłużył, a Vinicius nie dowierzał i rzucał piorunami. Co ciekawe, odezwał się też Mario Balotelli. A może byś tak ty, Mario, coś zrobił i spróbował wrócić do reprezentacji Włoch, bo nawet na gokarta się nie łapiesz. Od wczoraj sieć zalały grafiki przedstawiające obecną siłę składu reprezentacji Francji, albo jak kto woli, Les Bleus. Tylko spójrzcie na tę ofensywę. Mają w kim wybierać, prawda? Pewnie podobny kłopot chciałby mieć Paulo Sousa. Czy już wkrótce trio MBG, Mbappe, Benzema, Griezmann będzie na ustach kibiców z całego świata? Coś mi się wydaje, że w meczach Francuzów nie będziemy się nudzić. A jeżeli komuś to nie wystarczy i jeszcze chciałby posłuchać o ciekawym życiu Karima Benzemy pełnym skandali, to za chwilę na waszych ekranach wyświetli się seria o największych skandalach i to będzie właśnie odcinek o Karimie Benzemie. Dlatego w tym filmie zobaczycie m.in. nie tylko Francuza i jego barwny żywot, ale również dużo młodszego mnie I przypomnimy sobie czasy, kiedy na tym kanale naprawdę było wiele tysięcy wyświetleń. Ach, piękne czasy. Dobra, a na dzisiaj już kończę. Mam nadzieję, że kilka wyświetleń wpadnie też pod tym filmem. Łapek w górę i nie tylko. Trzymajcie się i widzimy się wkrótce. Do zobaczyska.